Cześć, nazywam się Adam Iwaniak, mam 11 lat. Jeżdżę od 7 lat. Jak przyjeżdżam na tor, to zawsze sprawdzam nawierzchnię, pogodę i wiatr. Skupiam się na tym, jak mogę jechać i jak szybko mogę tutaj pojechać. Bardzo duże wsparcie mam w mamie oraz siostrze. A jak nie ma taty, to zawsze mi kibicuje przez telefon i do mnie dzwoni przed wyścigiem. Jak stoję na starcie, to myślę o tym, żeby być wyluzowany i dojechać na podium. Gdy rywalizuję na torze, to czekam na błąd zawodnika. Jak czuję presję, to jest szansa, żeby go popełnił. Dzisiaj bardzo dobrze poszedł mi start, byłem czwarty ogólnie, a pierwszy w mojej kategorii. I przez kilka kółek jechałem pierwszy, potem dojechał mnie mój kolega z klubu i mnie wyprzedził. I skończyłem na szóstej pozycji po dwóch mocnych upadkach. To się wytnie. Na pierwszym upadku na zjeździe uślizgnęło mi się koło, a w drugim upadku to po prostu się na bok wywaliłem i no trochę jestem zły na to, że się wywaliłem i mnie wyprzedzili. Ale tak czy siak stanąłem i dostałem medal. W generalce jestem trzeci. Zostały jeszcze tylko dwa wyścigi do końca sezonu i do gali. Wyścigi cross country uczą mnie rozkładania siły na półtoragodzinny wyścig, bo jest bardzo łatwo popełnić błąd, jak jest się bardzo zmęczonym. Nie zawsze wygrana oznacza pierwsze miejsce. Czasami ważniejsze jest wygrać ze samym sobą.